W porządku, czy pani Mock?
To ten sam głos, który budził widzów w programie Poranne Wiadomości.
Po tym, jak kamera nagrała ją podczas kradzieży świątecznych lampek sąsiada.
Była prezenterka wiadomości, którą widzisz na jej nagraniu z Curriculum Vitae, wciąż dostępnym na YouTube, jest teraz oskarżona o szokującą zbrodnię. Zabójstwo własnej matki. Angie Mock po raz pierwszy pojawiła się w sądzie przed kamerą. Nagranie pochodzi z KSN Telewizja. Zauważyliśmy podczas rozprawy, że w pewnej chwili się uśmiechnęła. Jak nowe dokumenty wyjaśniają, dlaczego policja sądzi, że celowo zabiła swoją matkę. Zajmujemy się sprawą przedstawioną przez Law&Crime. Jestem Krzysztof Stewart. Teraz historia, którą dziś śledzimy, to opowieść o byłej prezenterce porannych wiadomości, oskarżonej o zabicie własnej matki, zadanie jej wielokrotnych ciosów nożem aż do śmierci. To stało się ogólnokrajową wiadomością w tym tygodniu, ponieważ jest to po prostu szokujące. Oto podejrzana w tej sprawie. Jej pełne imię i nazwisko to Angelin Mock. W tym tygodniu po raz pierwszy stanęła przed sądem w Wichita w Kansas po aresztowaniu w Halloween. Teraz grozi jej zarzut morderstwa pierwszego stopnia w związku ze śmiercią własnej matki. Za chwilę opowiem więcej o tym, co wydarzyło się podczas tej rozprawy sądowej. Ale chcę zacząć od omówienia tego, co wiemy z dokumentów sądowych i od policji. O tym, co według władz miało miejsce.
Dziś o 7:01:51 funkcjonariusze zareagowali na zgłoszenie o dźgnięciu nożem w pobliżu 15 bloku East Crowley.
31 października policja przyjechała do tego domu w Wichita, Kansas, w odpowiedzi na zgłoszenie, które początkowo opisano jako zranienie ostrym narzędziem. To nagranie audio z rozmów dyspozytorów według Broadcastify. Służby ratunkowe, przybywszy do domu, znalazły w środku 81-letnią Anitę Avers. Policja podaje, że została wielokrotnie dźgnięta nożem. Została przewieziona do szpitala, ale zmarła. Mówią, że znaleziono ją w łóżku w domu. Teraz policja wskazuje sprawcę. To była dziewczyna, z której Anita była bardzo dumna. Jej córka. Prezenterka wiadomości na swoim zdjęciu profilowym. Angelin Mock, która zawodowo występowała w telewizji jako Angie podczas swojej kariery w lokalnych wiadomościach. A tutaj jest zdjęcie Angie i jej mamy. Zostało ono opublikowane w 2019 roku. Więc patrząc na to zdjęcie, trzeba się zastanowić, co się stało, gdy widzisz taki obrazek. Oto co wiemy o Angie Mock.
Po tym, jak kamera zarejestrowała jej kradzież świątecznych lampek sąsiada.
To jest jej próbka osiągnięć z czasów pracy w lokalnej telewizji. Według LinkedIn Mock przez ponad dekadę pracowała w lokalnych wiadomościach. To właśnie taki typ pracy. Z zewnątrz może to wyglądać atrakcyjnie. Wszyscy są uśmiechnięci, szczególnie w porannych wiadomościach. Ale to zdecydowanie ciężka praca, mogę ci to powiedzieć. I wygląda na to, przynajmniej patrząc na jej LinkedIn i curriculum vitae, że jako dziennikarka Angie Mock naprawdę przeszła przez wszystkie szczeble kariery. Karierę zaczęła w listopadzie 2002 jako reporter sportowy w telewizji w Lincoln, Nebraska.
To niewielkie miasto z małym rynkiem, później wspinała się przez Rochester w Minnesocie. Była w Missoula, potem pracowała w Oklahoma City, a największy sukces odniosła w St. Louis. Prowadziła tam poranny program od marca 2011 do lutego 2015 roku. Wygląda na to, że odeszła z branży i zajęła się sprzedażą oprogramowania. To nie jest nic niezwykłego, że ludzie odchodzą z branży informacyjnej, zwłaszcza jeśli weźmie się pod uwagę nietypowe godziny pracy przy porannych wiadomościach. Wciąż nie wiadomo, co działo się w życiu Mock od 2015 roku i czy napotkała trudności. Czy miała jakieś problemy ze zdrowiem psychicznym? Jaka była jej relacja z mamą? Nie wiemy tego, ale wiemy, że 31 października policja twierdzi, iż Mock rzekomo zabiła matkę. Co do tego doprowadziło? To wciąż nie jest jasne. Jeśli chodzi o samo zdarzenie, które miało miejsce tego dnia, 31 października. Sąsiadka powiedziała KAKE telewizja w Wichita, że Mock podbiegła do niej i jej chłopaka po rzekomym morderstwie. Sąsiadka powiedziała, do naszego samochodu podbiegła kobieta cała we krwi, jej ręce i ciało były we krwi. Prosiła, żeby zadzwonić na numer alarmowy. Ta sąsiadka powiedziała, że Mock zabrała im telefon komórkowy i wbiegła do domu. Opisała ją jako, cytuję, przestraszoną. Jednak wciąż nie słyszeliśmy wersji wydarzeń Angie. Ale według Broadcastify, dzięki któremu możemy słuchać rozmów dyspozytorów policji, posłuchajcie, co powiedział dyspozytor przez radio. Cytat brzmi: musiała dźgnąć matkę, żeby uratować siebie. Czy to oznacza, że Angie Mock może powołać się na obronę konieczną? Zobaczymy. Jeśli to argument obrony koniecznej, przynajmniej według policji. Oni się z tym nie zgadzają, że tak właśnie było. Mock jest oskarżona o morderstwo pierwszego stopnia, co oznacza, że musiałaby zaplanować zbrodnię, by zostać uznaną za winną. Oto zdjęcie policyjne Mock. Angelin ma 47 lat. To jest akt oskarżenia w sprawie, którą przedstawiają prokuratorzy. W akcie oskarżenia napisano: Angelin Mock wtedy i tam bezprawnie, celowo i z premedytacją zabiła człowieka. Anita mówi, nie wiemy, jakie dowody mają policjanci, które wskazują na morderstwo pierwszego stopnia i premedytację.
W porządku, czy pani jest Angelin Mock?
To Angelin Mock podczas pierwszego wystąpienia w sądzie, według KSN telewizja z Wichita w tym tygodniu.
Jest pani oskarżona o morderstwo pierwszego stopnia, to przestępstwo poza skalą. Kaucja wynosi $1 000 000. Warunki to monitoring elektroniczny przez służby przedprocesowe, zakaz kontaktu z ofiarą, świadkami oskarżenia i ojczymem. Kaucja w pani sprawie. Przepraszam, kolejna rozprawa odbędzie się przed sędzią Giringiem 14 listopada o 13:30. 14 listopada masz kolejną rozprawę sądową. Wypełniłeś oświadczenie majątkowe, zatwierdzę je i wyznaczę zespół adwokatów do reprezentowania cię. A mianowicie Ann Clark, Breona George, Jakub Ładani, Randall Price i Philip White będą twoimi adwokatami. W porządku, w porządku, dziękuję.
Możesz już zobaczyć jej krótkie pojawienie się.
Niewiele powiedziała, poza tym, że przyznała, iż nazywa się Angelin Mock. Jej następne pojawienie się w sądzie odbędzie się 14 listopada, powiedział sędzia. Nie wolno jej kontaktować się ze swoim ojczymem, ale to jedyna osoba, z którą nie może się kontaktować. Przebywa w areszcie z kaucją $1 000 000, więc nie wiadomo, czy wyjdzie z więzienia do czasu zakończenia sprawy. W nekrologu mama została opisana jako kobieta wiary, z pasją do udzielania porad. W rzeczywistości Anita Overs była terapeutką kliniczną i rodzinną w Wichita, a jej biografia na stronie internetowej firmy mówiła o tym. Specjalizowała się w leczeniu dorosłych z depresją, lękiem, zaburzeniami ze spektrum, traumą, zaburzeniami nastroju oraz problemami w relacjach, jak konflikty rodzinne, zdrada czy rozwód. W nekrologu zauważyliśmy też informację, że wśród osób, które przeżyły Anitę Avers, jest jej córka Angelin. Dołącza do nas Randy Kessler, adwokat i specjalista prawa rodzinnego, by omówić tę sprawę i jej możliwy rozwój. Rodzinne relacje mają tu znaczenie, Randy. To smutne. Po raz kolejny, po raz kolejny, wiesz, w tym przypadku jest po prostu wiele informacji, których nie znamy. Jeśli chodzi o to, co działo się w życiu Angie Mock, jaka była jej relacja z mamą? Jej mama była terapeutką i wiele osób mówiło, że była po prostu wspaniałą osobą. Więc to jest ta część. To jest tajemnica. Angie Mock oskarżono o morderstwo pierwszego stopnia, czyli z premedytacją, to znaczy zazwyczaj co to oznacza? Wiesz, co to znaczy? Ja wiem. To znaczy, że ktoś chciał kogoś zabić. Ale w niektórych przypadkach, wiesz, to jest och. To była chwila, wiesz, po prostu frustracja. Ktoś to miał. Jakie jest właściwie znaczenie premedytacji w oczach prawa?
To jest najmocniejsze. Uważają, że ona to zaplanowała i miała taki zamiar. To nie było zabójstwo podczas popełniania przestępstwa, gdzie chciała ją skrzywdzić, a ona przypadkowo zmarła, albo że usłyszała, że zrobiła coś strasznego i po prostu puściły jej nerwy. I to był czyn popełniony w afekcie. To było, wiesz, na całego. Idą po najwyższy możliwy zarzut i prawdopodobnie najwyższy wyrok, jaki mogą uzyskać. Chcę dodać, że mówiłeś o dynamice rodzinnej. Po stronie cywilnej mamy więcej możliwości, by naprawić pewne rzeczy. Możemy zaangażować psychologów, by ustalić, co się dzieje i oddzielić ludzi. To jest spojrzenie wstecz, retrospektywne, trochę takie. Korzystamy z pomocy psychologów tylko po to, by ustalić, czy stan psychiczny oskarżonej może usprawiedliwić lub zmniejszyć jej winę. Wie pan, gdyby to była sprawa cywilna i gdyby ofiara przeżyła, byłby zaangażowany psycholog, żeby to ustalić. Czy istnieje jakaś relacja rodzinna? Czy istnieje jakiś powód, dla którego ludzie muszą się widywać? Ale w sprawach karnych to jest A plus B równa się C. Prokuratorzy najwyraźniej uważają, że mają wystarczająco dużo dowodów, by udowodnić, że to było zaplanowane, że było to celowe. Ona miała to, co nazywamy mens rea, prawda? To znaczy miała zamiar spowodować śmierć swojej matki. To dość poważny zarzut.
Tak, i wydaje się, że argument, przynajmniej według doniesień, jest taki, że to był telefon na numer alarmowy w obronie własnej. Powiedziała, wiesz, według słów dyspozytora, że musiała dźgnąć swoją matkę, żeby uratować siebie.
Jakie to skomplikowane, bo z tego co wiemy w pokoju były tylko dwie osoby i tylko jedna z nich żyje, aby móc opowiedzieć, co tak naprawdę się wydarzyło. Jak zazwyczaj przebiegają takie sprawy zarówno dla oskarżenia, jak i obrony. Przy przedstawianiu argumentu wiesz, że obrona też będzie argumentować. Wydaje się, że ona się broniła i po prostu musiała to zrobić.
To właśnie wysuwa się na pierwszy plan to pytanie, czy oskarżona powinna zeznawać, prawda? To zawsze jest kluczowe pytanie, ale w tym przypadku można sobie wyobrazić, że członkowie ławy przysięgłych myślą, dlaczego po prostu nie zaprzeczy, nawet jeśli prawo mówi, że nie musi zaprzeczać. Nie można nic z tego wywnioskować. Ona może powiedzieć, co chce o tym wydarzeniu i nikt jej nie zaprzeczy. Jeśli nie ma kamer, żadnych innych dowodów, wiesz, dopóki rozumie dowody naukowe i im nie zaprzecza. Ale to, co jest naprawdę interesujące, to sytuacja, kiedy to jest jej słowo przeciwko ich słowu. Ma już dobrą linię obrony, lepszą niż wielu innych w podobnych sytuacjach, bo natychmiast zareagowała. To nie była, wiesz, świadomość winy poprzez ucieczkę, ukrywanie ciała, próbę ucieczki czy nieodbieranie telefonów. Ona zadzwoniła na 911, bywało, że to był najgorszy dowód przeciw komuś. Ich dziecko umiera, a oni nie dzwonią na 911 lub są z kimś, kto umiera, próbując robić coś innego. Ona zadzwoniła na 911 i najwyraźniej ludzi, których zobaczyła na zewnątrz, od razu powiedziała: musiałem to zrobić w samoobronie. W prawie jest jeszcze coś innego, mówimy o pogłoskach i wyjątki od pogłosek. I czasami, kiedy coś jest bardziej prawdopodobne niż nie, tworzymy wyjątek od zasady pogłosek. A jednym z nich jest wypowiedź pod wpływem emocji. Albo, jeśli to jest część reszty, po prostu część czynu, który to spowodował. 3 lata później, gdy mówi, to nie ja zrobiłam, to tylko pogłoski, chyba że sama to przyzna. Ale jeśli od razu po zdarzeniu mówi, musiałam to zrobić, żeby się uratować, to jest bardziej prawdopodobne, że jest prawdą niż w przypadku kogoś, kto się wycofuje, rozmawia z prawnikiem, zastanawia się, a potem mówi, wiesz, musiałam to zrobić, bo inaczej ona by mnie skrzywdziła. To już zostało powiedziane. Ona ma linię obrony. Prawdziwe pytanie, gdybym był jej prawnikiem, czy to wystarczy? Czy prokuratura ma wystarczająco dużo, żeby udźwignąć swój ciężar dowodu? Czy musimy ją postawić na ławie świadków, żeby powiedziała, oto dlaczego musiałam to zrobić? Znów nie wiemy, czemu ona to mówi. Może się dowiemy, a może nie.
Tak, i myślę też, bo masz z jednej strony. Z tego co wiemy, ona nie ma, powiedzmy, kartoteki kryminalnej. Więc nie wydaje się, przynajmniej jeszcze tego nie zgłoszono, żeby był jakiś problem w domu. Wszyscy mówią, że jej mama to wspaniała osoba, która była terapeutką zajmującą się problemami zdrowia psychicznego i relacjami. Telefon na 911 może jej pomóc, ale jest też oskarżona o wielokrotne dźgnięcie matki. Osobiście nigdy nie brałem udziału w walce na noże, ani nie musiałem się w ten sposób bronić. Ale mogę sobie wyobrazić, że prokuratorzy będą argumentować i powiedzą, że to nie było tylko jedno uderzenie, tylko wielokrotne. Zastanawiasz się, czy to uwzględniono w dowodach. Dla adwokatów i jeśli jej adwokat, gdy zapoznają się ze sprawą.
I wiem, że w pewnym sensie zajmujesz się tym od strony cywilnej. Ale jak wyglądają te pierwsze rozmowy, wiesz, masz kogoś, kto jest, wiesz, w sprawie karnej. Chodzi mi o to, że może trafić do więzienia na całe życie. Jak zaczynasz ustalać, co dokładnie się wydarzyło?
No cóż, musisz wysłuchać jej wersji wydarzeń, prawda? Mam na myśli to, że wygląda to bardzo źle. Jakim trzeba być człowiekiem, by bronić się przed 80-letnią kobietą? Niektóre 80-letnie kobiety, wiesz, mogą być dużo twardsze, silniejsze i bardziej wredne niż niektóre 47-letnie kobiety. To nie jest, wiesz, niemożliwe, ale chciałbym wiedzieć dlaczego. Chodzi mi o to, że mamy do czynienia z tymi szalonymi, zajmujemy się wyjątkami, nie zajmujemy się normalnymi, racjonalnymi, codziennymi ludźmi. Rzeczy trafiające do mojego biura i te, o których piszesz, czasem mają wyjaśnienia, ale muszę je znać. A potem pojawia się pytanie, czy to przekona ławę przysięgłych, czy ława przysięgłych to kupi. Nawet jeśli to prawda, wiesz, nawet jeśli to prawda, jest wiele osób, które mają bardzo uzasadnione linie obrony, ale są one tak daleko poza tym, w co ludzie mogą uwierzyć. Więc musisz zacząć to przyswajać i wiesz, trochę zgadujemy, nie mamy pojęcia, dlaczego musiała się bronić. Zaskakuje mnie, że jeszcze nie było mowy o chorobie psychicznej, zdrowiu psychicznym czy obronie niepoczytalności. Może po prostu pękła, a na co dzień jest racjonalną, zdrową osobą. Coś w niej pękło przez retrospekcję z dzieciństwa, gdy matka ją maltretowała. Używałeś pewnych słów, a ja to wymyślam. To nie jest oskarżenie. Matka mówiła, nie, kochanie, jeśli nie zjesz ciasteczka z kawałkami czekolady, wiesz, co ci zrobimy. Powtórzyła te słowa, co natychmiast wywołało jej nawrót. To miałoby dla mnie sens, gdyby zrobiłem to, bo myślałem, że grozi mi niebezpieczeństwo. Gdy była młodsza, matka była silniejsza i miała większą władzę. A jeśli znów poczuła się jak tamta mała, bezbronna dziewczynka? Nie znamy żadnych faktów. Wydaje mi się, że gdyby miała złą relację, już byśmy o tym słyszeli. Masz rację, Krzysztof. Nic złego o mamie ani o oskarżonej. To znaczy więc jaka jest ta historia i wiesz, jedyne? Nie chcę powiedzieć, że to przyjemne, bo to nie jest przyjemne. Jedyną interesującą rzeczą dla mnie, gdybym był jej adwokatem, byłoby zobaczyć, jaka jest prawdziwa historia. Jako jej adwokat mogę być jedyną osobą, która pozna prawdziwą historię. To byłoby interesujące. A potem pojawia się pytanie, jak przedstawić tę historię, jeśli to jest linia obrony?
Zawsze uważałem to za fascynujące, gdyby ta sprawa trafiła do procesu. I znowu, ona jest jedyną osobą, która dokładnie wie, co się stało. I jestem pewien, że są klienci, z którymi się spotkałeś, którzy powiedzą ci trochę prawdy, swoją wersję prawdy, ale nadal musisz to dokładnie ustalić.
Umysł jest interesujący. Rzecz, wiesz, rewizjonistyczna historia. Ciągle o tym rozmawiamy.
Bez wątpienia.
I myślę, że w tym przypadku masz jej mamę, która wydaje się, wiesz, i według ludzi była miłą starszą panią. Ma 81 lat, była w swoim łóżku, co może być istotne w tej sprawie. To, że była, wiesz, władze znalazły ją w łóżku. Masz tę 81-letnią kobietę i wiesz, jak postrzegali ją ludzie z zewnątrz. Zobaczymy, czy pojawi się więcej informacji. I została wielokrotnie dźgnięta nożem. A potem masz podejrzanego, który ma 47 lat, co stanowi ogromną różnicę wieku. W takich przypadkach, jak to zwykle wyglądało z zewnątrz, nawet jeśli masz wszystkie szczegóły. Nie chcę używać sportowej analogii, bo nie o to chodzi. To jest o wiele poważniejsze, ale te szczegóły może dowody kryminalistyczne. I to może być coś, co pomoże oskarżonemu w tej sprawie. Zobaczymy. Ale potem chodzi już tylko o to, jak wygląda sytuacja, kiedy musisz się bronić przed 81-letnią kobietą, która leży w łóżku. Mam na myśli, jak często takie powierzchowne rzeczy mają wpływ na decyzję ławy przysięgłych. To może zdecydować, czy ta kobieta odzyska wolność, czy spędzi resztę życia w więzieniu.
Sportowa analogia jest dobra, ale wymaga lepszej obrony, prawda? Potrzebuje więcej linebackerów, więcej ciężkich obrońców na linii. Może pojawić się kolejny świadek, który powie: tak, mamo, nazywamy ją babcią, bo ma ponad 80 lat. Ale ofiara miała tendencję do robienia takich rzeczy albo do grożenia, albo miała tę poufną wiedzę, którą zamierzała ujawnić i przekazać władzom, dowody na wszystkie te złe rzeczy, które zrobił oskarżony. Potrzebujesz innej linii obrony oprócz tego, co już wiadomo. Wiemy tylko, że byli tam sami. Została dźgnięta, a potem oskarżony wyszedł i powiedział: zadzwońcie na policję, musiałem to zrobić. Czyli to ona to zrobiła, masz pewność, że zrobiła to celowo. Z tego, co widzimy, nie wiem, czy masz dowód. Jako obrońca chciałbym mieć coś więcej. To sprawia, że moja klientka wygląda na normalną, racjonalną, wiesz, przyzwoitą osobę. Miała powód, by wierzyć, że jej życie jest zagrożone. Jeszcze nie wiemy, jaki to powód. Najlepiej, gdyby ona lub ktoś z jej rodziny, na przykład rodzeństwo, przyszedł i powiedział tak. Wszyscy myślą, że to szaleństwo, ale wyjaśnię, dlaczego nie. Ta 80-letnia albo 81-letnia kobieta faktycznie groziła tym i miała nóż pod łóżkiem, który trzymała tam cały czas. I ona ma, wiesz, no takie przebłyski z czasów, gdy była maltretowana jako dziecko i zawsze tym groziła. Jeśli ktoś mówił X, Y i Z, to musi być coś więcej, abym uwierzył, że ona jest niewinna. A druga kwestia to, czy to, co mamy teraz, wystarczy, by udowodnić to ponad wszelką wątpliwość? Tak, w sprawie cywilnej chodzi o odszkodowania. Będzie pozew. Oskarżony zabił ofiarę, ale dlaczego? Czy zrobił to celowo? Czy to była samoobrona, czy nie? To trudna sprawa.
Nawet w sprawie o morderstwo, gdzie znasz ofiarę. Anita Avers. Nie ma jej już z nami i nie może pozwać. Ale pomyślałbym o jej mężu, który jest ojczymem Angie Mock. Myślę o członkach rodziny, najbliższych członkach rodziny tej ofiary, o szkodach, jakie im wyrządzono, bo ich mama została im odebrana, zanim nadszedł jej czas. Czy w takim przypadku mogą kogoś pozwać? To znaczy, jak to dalej wygląda? Jeśli chodzi o liczbę członków dalszej rodziny, wiesz, najbliższa rodzina, dalsza rodzina, ludzie, którzy ją znali. Kto może być zaangażowany po stronie cywilnej?
Tak, małżonek ma pierwszeństwo. I wiesz, cywilne określenie morderstwa to zabójstwo. Chodzi o to, czy było to umyślne, cywilne lub nieumyślne zabójstwo, czy ktoś zabił przypadkowo, na przykład w wypadku samochodowym. Nie chciałeś nikogo zabić, prawda? To właśnie nazywamy deliktem, czyli czynem niedozwolonym cywilnym przewinieniem. To przestępstwo i przewinienie cywilne. Wiele firm ubezpieczeniowych nie pokryje skutków umyślnego działania, nawet jeśli jest ubezpieczenie. Bo nie mogę wykupić polisy ubezpieczeniowej i powiedzieć, ubezpieczcie mnie na wypadek, gdybym zabił członka rodziny. Oni nie przyznają takiego ubezpieczenia. Ubezpieczenie chroni w razie przypadkowego zranienia, zabicia kogoś lub gdy ktoś dozna obrażeń przez niebezpieczny stan na moim ganku. Mogą pozwać, ale czy są tam w ogóle pieniądze? Gdy wszystko trafi do adwokata w sprawie karnej, to współmałżonek ma prawo pozwać. I znowu, jeśli uda się ją wsadzić do więzienia na dożywocie za zarzut morderstwa, prawdopodobnie nie ma zbyt wielu powodów, żeby pozywać. Chyba że jest tam złoto, wygrała na loterii lub ma dużo pieniędzy do przekazania. Ale naprawdę byłbym zainteresowany oświadczeniem małżonka ofiary albo tym, jakie są jego opinie. Czy on kocha to dziecko? Oskarżony, czy coś w nim wzbudza współczucie? Czy on współczuje oskarżonemu? Mówi tak, albo się bała, albo miała zaburzenia psychiczne, przez które to zrobiła. Jest pewny, nie wie, czemu to zrobiła, powinna siedzieć do końca życia. Jego postawa może, ale nie musi ujawnić się na sali sądowej. Może nie będzie świadkiem, ale kontaktuje się z prokuratorami, którzy chcą znać jego stanowisko i punkt widzenia, bo on jest, jak powiedziałeś, najbliższym krewnym.
No i wracając do tego samoobrony, części tego. I kiedy decydujemy, czy czyjeś życie spędzi w więzieniu na zawsze. A ona jest jedynym świadkiem tego, co się stało. I nie wiemy, czy mówi prawdę, czy to była samoobrona. To znaczy na pewno będzie dużo dowodów kryminalistycznych. Jeśli mieli zły związek, wiesz, taki trochę burzliwy, jeśli ktoś ma burzliwy związek z kimś, może wcześniej mieli problemy. Pokłócili się, i ogólnie o to pytam, pokłócili się w zeszłym roku na święto Dziękczynienia. To nadal nie jest ten moment w domu, kiedy ktoś coś zrobił, ktoś inny zrobił coś innego, a na końcu ktoś ginie.
Na ile ta wcześniejsza relacja ma wpływ na to, czy to była samoobrona, czy nie?
Tak, nie używałbym tego argumentu jako obrona, jeśli to wszystko może wyglądać inaczej. Inny przykład, Krzysztofie, może być taki, gdzie ofiara, matka, wiedziała, że jej córka zdradziła kochanka albo była niewierna, albo zrobiła coś złego. Miała ponieść konsekwencje, rozwód lub zwrot skradzionych pieniędzy. I grozili, mówiąc, wiesz kochanie, starzeję się i zanim umrę, chcę naprawić swoje błędy. Zadzwonię na policję i powiem im, że zrobiłaś to, tamto i owo. I wtedy oskarżony myśli, że to koniec jego życia. Pójdę do więzienia lub mnie zabiją. Gdy mój kochanek odkryje, że znów go zdradziłem lub coś podobnego, żadne z tych tłumaczeń nie będzie samoobroną ani usprawiedliwieniem. Samoobrona musi nastąpić natychmiast, gdy grozi ci śmierć, trwałe okaleczenie lub poważne zranienie. Musisz odpowiedzieć tą samą siłą. Jeśli ktoś złamie ci nogę, możesz mu złamać nogę. Jeśli chcesz się bronić przed zabójstwem, możesz zabić. Musisz zrobić wszystko, by ratować swoje życie. Nie dlatego, że ktoś planuje coś zrobić w przyszłości, co może być czymś więcej. To miałoby sens, gdyby tak myślała. Jak 80 lub 81-letnia kobieta może zagrażać zdrowiu 47-letniej kobiety, to po prostu trudniej zaakceptować, chociaż nie jest to niemożliwe.
Ona leżała w łóżku z licznymi ranami kłutymi. Zadzwoniono na numer alarmowy. Było wiele spraw. Ciekawie będzie obserwować dalszy przebieg sprawy. Angie Mock pojawi się w sądzie w przyszłym tygodniu, a my będziemy ją śledzić. Randy Kessler. Miło Cię gościć w Law&Crime. Dzięki za rozmowę.
Dzięki, Chris.
Angelin Mock jest przetrzymywana za kaucją w wysokości $1 000 000. To jest historia, którą będziemy uważnie śledzić w miarę jej rozwoju, ale na razie to wszystko. W tym odcinku sprawy prezentowanym przez Law&Crime zasubskrybuj nas na YouTube i Spotify. Jestem Krzysztof Stewart. Do zobaczenia następnym razem.